Witam Was w trzecim odcinku Zagrajmy w Half-Life 2 Episode 1. Etap już będzie drugi, Direct Intervention, czyli bezpośrednia interwencja. Czyli będziemy tutaj ustabilizować ten reaktor tymi trzema czarnymi promieniami. Czyli każdy etap będzie się składał z dwóch odcinków, mniej więcej. Sukinsyny już są. Tam chyba była na początku ta, nie? Ładowarka, nie. Dobra. Obejdzie się bez tego. Ona tutaj skopiuje dane do pendrive'a.
I don't get it. Why are they hanging around here? It looks like they were deliberately trying to blow the reactor. But why?
Na razie nie, na razie trzeba reaktor ustabilizować.
Oh my god. It looks pretty far gone. I hope Dr. Kleiner was right about this. Let's see if we can find a way through the control room.
O, jest i ładowarka.
The elevator's down in the core entry. Let me see if I can call it back to this level. These readings are off the chart. I hope it's not too late to re-engage the containment field. Good thing you know what you're doing.
Ta, wiem o tym.
Well, here's your elevator. Gordon, I wish there was something else I could do to help.
Tak jak było pod koniec Half-Life'a 2. Tak samo zjechałem windą.
Hurry back.
Postaram się wrócić jak najszybciej. Słynny głos kombinezonu i tego licznika Geigera. Zajebiście to wygląda wszystko. Stalkerów trzeba najpierw pokonać. Tamten już z oddali jest. Poszedł. Ciekawe, czy tego mi się uda załatwić.
Nie, nie da rady tak. Tak łatwo go nie pokonam. Nie, to trzeba iść normalnie. Tak jak w poprzednim etapie też takie gniazda trzeba wtłaczać kulę. Teraz tego stalkera pokonamy. Za szybą jest cholera. Sukin syn. Patrz jaki skurczybyk, no. Nie tak łatwo go pokonać. A może i on nie wyłączy mi tej kuli, zaraz zobaczymy. Jak coś go to rozwalę z bliska, skurwysyna. Pierdalaj, skurwielu. Tutaj przełączamy przyciskiem, żeby połączyć te oba mosty. Znaczy przesunąć je na środek. Tu już czereśniaczki będą zaraz. Już biegną. Połapiemy ich troszkę. Pozabijamy prądem. Ten najgorszy z shotgunem. No i teraz trzeba... O, jeszcze są. No, podładujemy się przy okazji. I teraz tak, trzeba kulę energetyczną wziąć. No na przykład stąd. I szybko ją wtłoczyć tutaj w to gniazdo. I teraz takie urządzenie się wysunie i podłączy się do promienia. I promień będzie wycelowany w reaktor. I takie jeszcze dwa trzeba uruchomić. No i drzwi się uruchomiły dalej.
I już manczaki. Starzy moi znajomi. Manczakiem cię pokonam, skurwielu. Cholera, granat. Musimy drzwi wyrwać i jakoś ominąć te kule. Widzicie, one są niebezpieczne. Sukinsyny. A, trochę mi poorały. Idą czereśniaki. Elitarni, sami elitarni. Ha, kulą dostałeś, skurwielu. Dobra. Dobra, idziemy dalej. Musimy ominąć ten reaktor. O cholera, ale dostałem. Szlag by to trafił. Zginę zaraz. Jak nie znajdę szybko ładowarki. No i nie ma jej. I tu taki drugi laser też trzeba uruchomić. Z trzecim będzie problem, ale to nie będzie trudny do rozwiązania. To ładnie jest rozwiązane HDR tutaj, wprowadzona nowa technologia graficzna. Kurde, jeden punkt życia. Ajajaj. Źle. Jeszcze raz postaram się przetrwać.
No dawaj, starucho. A! Cholera. O skurwysyny. <laughs> Kurde, nie. To muszę poprzedniego autosave'a wgrać. No, to jeszcze przed tym reaktorem, no to super. Teraz. No, teraz już będzie lepiej. Ha! Spadłeś od razu, zostałeś złapany. Ty sukinsynu. Sukinsynu! <laughs> Ty kombinacka świnio. Dobra, idziemy dalej. Trzeci raz do tego podchodzę. Ale już teraz z większą ilością życia i pancerza. No chodźcie tu, skurwiele. Tu zaraz będą kolejni do tych wybuchów. Teraz zdecydowanie lepiej. O, ładowarka jest. Jak miło. A tu była ładowarka i mnie zabili. Ja mogłem się podładować. Ech. Tu teraz będzie... Trzeba przedostać się tam do przejścia. A, za pierwszym razem się udało. Yeah. Yeah. O podłogę, o ściany, o sufity. Rozpiżać manczaki.
O, tutaj podobny jest korytarz. Tylko że już teraz są na dole tylko kule latają. Nie są już z góry. Łatwo je ominąć. Dużo łatwiej. A! Trafiła mnie, suka. Zręcznościowa trochę ten moment. No i teraz będzie problem. Zaraz wam pokażę jaki. No. I teraz tak, trzeba zejść na dół i z tego tunelu połapać te kule i wtłoczyć... Cholera. I wtłoczyć w te trzy gniazda. A trzecią kulę musimy z tej platformy wystrzelić, bo inaczej jak nie staniemy na niej, to się nie wydostaniemy. O. I naprawiliśmy problem. To jest właśnie ten problem, o którym wam wcześniej mówiłem. I zaraz skończymy odcinek. Automatycznie energia mi się zmniejszy, bo brak integracji z tym i Gravity Gun weszło w normalny tryb. Dobra, skończymy tu odcinek. Zapraszamy na odcinek czwarty. Hej!